Z lotu ptaka widać, jak jałowy jest górzysty interior. A na wybrzeżu górskie zbocza stykają się z nadzwyczajnym środowiskiem. Rafy koralowe pokrywają mniej niż 1% dna, ale żyje na nich ponad 25% morskich organizmów. W ciepłych, słonych wodach Morza Czerwonego bytuje ponad 300 gatunków koralowców i 1200 gatunków ryb.
دهب ده مكان يعني غالي علي جدا، في حاجات هنا مش موجودة في العالم كله.
Dahab to wspaniałe miejsce. Są tu cuda, jakich nie znajdzie się nigdzie indziej. 20 lat temu młody Khaled Hamed, zafascynowany, obserwował nurków.
السبب اللي خلاني اتعلم الغطس ان كان في واحد ال fins بتاعه راح مع ال current، وأنا رحت وعمت وجبته، فهم قالوا لي you have to be divers.
Nauczyłem się nurkować po tym, jak prąd zerwał komuś płetwy. Popłynąłem pomóc temu człowiekowi. Potem powiedzieli mi, musisz zostać nurkiem. Khaled został instruktorem nurkowania. Od początków jego pracy w latach 90. liczba mieszkańców Dahab wzrosła do 15 tysięcy. Turyści przyjeżdżają podziwiać morskie środowisko, ale szkodzą mu, zostawiając plastikowe odpady. Khaled i jego koledzy nurkowie mają misję – ocalić rafę. U wybrzeży Morza Czerwonego nurek Khaled Hamed prowadzi kampanię na rzecz ratowania raf koralowych. 20 metrów od brzegu zespół znajduje coś, co bardzo zagraża środowisku. Plastik. Owija się on wokół polipów, pozbawiając je tlenu, bez którego duszą się i obumierają. Brak koralowców oznaczałby koniec całego ekosystemu. Po godzinie w wodzie nurkowie mają pełne worki i wracają do brzegu. W maleńkiej części rafy zebrali aż 3 worki plastiku.
Khaled ma nadzieję, że zdołają usunąć choć odrobinę z szacowanych 12,7 milionów ton plastiku, który znajduje się w oceanach świata, i ochronią rafy Egiptu dla przyszłych pokoleń.
أنا مبسوط جدا بصراحة، ودي حاجة كويسة.
Jestem zadowolony. Cieszę się, gdy wyciągamy plastik z morza.
يعني إحنا لما نشيل البلاستيك من البحر دي حاجة إحنا بنعملها بحب، بيئة لازم نحافظ عليها.
Robimy to z miłością. To nasze środowisko, musimy o nie dbać.